Pozytywny aspekt zimy, że możemy wykorzystać Can-Ama. Witam Was w kolejnym już odcinku, tym razem zimowym, ale jak widzicie, aura piękna jest. Co, ostatnio w, na społeczności YouTube'owej dałem Wam posta, mogliście wybrać sobie tytuł następnego, a nawet temat przewodni następnego odcinka, czy będzie to Dacia Duster litrowa, e, auto, które mamy we flocie z aut zastępczych, e, czy też chcielibyście odcinek o Can-Amie sześćset pięćdziesiąt Outlanderze jako quad, teraz tematycznie, bardzo fajna opcja na teren, tym bardziej, że mamy dużo śniegu. Co, wpadliście, wybraliście Can-Ama, a więc jest i on. Tutaj Can-Am Outlander sześćset pięćdziesiąt.
Książka łamane przez sześćset pięćdziesiąt na propsie.
E, oczywiście z napędem na cztery, kupiony jako e, stokowy, czyli w podstawowych wersjach, ale zdążyliśmy wymienić już od nowości tłumik od Yoshimury, chyba podstawa, jeśli chodzi o te modele.
Z dodatkowego wyposażenia w tym sprzęcie e, zmienione są opony Bighorna trójki. E, dołożony jest szperacz Osrama. Założone są osłony e, rączek. Oryginal, na oryginalnym wyposażeniu są podgrzewacze manetek oraz kciuka. Dołożone są bumpery przedni i tylny. Dodatkowym wyposażeniem jest filtr K N A wsadzony, zwiększający przepływ powietrza. Obecnie nie mamy go schamowanego, ale jest to sześćset pięćdziesiąt na dedykowanym wydechu Yoshimury z zrobionym programem osiemset pięćdziesiąt, więc szacowana moc jest na poziomie osiemdziesiąt plus. Na wyposażeniu standardowym mamy wyciągarkę Warma na linie syntetycznej, przydatna w ciężkim terenie. Mamy tutaj napęd dołączany na cztery koła, więc możemy jeździć po asfalcie z napędem na tył i driftować niczym kto? Po lody.
Przygoński.
Tak, teraz jest na propsie.
Red Bull Team, Przygoński, tak.
Tak. Orlen, Orlen. A możliwości tego sprzętu pokażemy Wam w terenie.
Dobra, jako że robimy odcinek w tym Can-Amie, to też pogoda sprzyja nam i zabierzemy Was na małą przejażdżkę. Zapraszam.
Człowiek ze stali, zero emocji.
Posuwaj ją do tylnym fotelu.
Tak dalej? Akurat w sam raz przy nagrywkach nadarzyła się okazja pomocy naszemu koledze, który zakopał się autem ciężarowym z naczepą. Pokażemy Wam możliwości Can-Ama na żywo. Jedziemy. Ekipa ratunkowa, witam. No dobra. Co tu się stało? Uratowany! Mamy to. Troszkę pomielone, ale działa.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o Can-Ama Outlandera sześćset pięćdziesiąt. E, dzięki Wam za aktywność na społeczności YouTube'owej, a w następnym odcinku... O panie.
Wiesz, co jest najgorsze, że na przykład tego o elementu nie można zrobić.
Po tylu latach to tam wszystko można znaleźć teraz.
Oho.